Dzisiaj w oddziale dla dzieci i młodzieży Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Rzeszowie była okazja znalezienia się w świecie dziecięcej poezji. Dorota Gellner, znana poetka, autorka słów na przykład do piosenki o pełnej sympatycznej lalce, odpowiadała na najbardziej wnikliwe pytania dzieci. Piotr Sobota.
Nazywam się Mateusz Jurek, mam dziewięć lat.
I co czytasz? Jakie książki?
Przeczytałem już dużo książek, nie wszystkie już pamiętam. Kubuś Puchatek, Kaczka Dziwaczka, Brzydkie Kaczątko, nie pamiętam już więcej.
A która książka jest twoją ulubioną i dlaczego?
Kubuś Puchatek, jest w niej dużo humoru, w ogóle jest fajna.
A czy czytałeś książki pani, na której spotkaniu dzisiaj jesteś?
Nie, jeszcze nie.
Pani Dorota, byłem na dziesiątkach spotkań autorskich, ale to było wyjątkowe. Zrobiła pani show. Jak to się robi?
No nie mam pojęcia, po prostu tak jakoś się uda. Jeżeli panu się podobało, to jest mi szalenie miło.
W jaki sposób pisze się wiersze dla dzieci?
Jest to dla mnie ogromna przyjemność i równocześnie taka zabawa, pisanie wierszy dla dzieci. Sama się przy tym dobrze bawię, szczególnie jeśli książka jest śmieszna.
Wyczytałem, że leży pani wtedy na dywanie i wymyśla rymy, a tak naprawdę to może pani zdradzi.
To jest bardzo różnie. Kiedyś powiedziałam, że szepcze mi to wszystko do uszka taka książkowa albo wierszykowa wróżka. Chyba tak troszeczkę jest, bo ja się właściwie nad tym nie zastanawiam. Rymy same mi jakoś tak wpadają do głowy, pomysły i później tak się nimi troszeczkę bawię, jak kolorowymi klockami.
A jak jest z piosenkami?
Przeważnie najpierw powstaje tekst, który się komuś podoba i ktoś z kompozytorów tworzy do niego muzykę, ale wielokrotnie też zdarzało się tak, że najpierw powstawała muzyka, co z kolei ja bardzo lubię, bo właśnie słucham sobie muzyki i układa mi się wtedy jakaś historia do tego.
Co czyta autorka książek dla dzieci?
<laughs> No, stara się na pewno czytać też książki dla dzieci, które ukazują się w tej chwili na rynku. I no jest to bardzo ważne, bo jednak troszeczkę też styl pisania się zmienia, chce się poznać też innych tworzących dla dzieci. Także czytam współczesne wydawnictwa i polskie, i przekłady.
Dzisiaj mamy szczególny dzień, Międzynarodowy Dzień Książki i naszła mnie taka pewna refleksja, że książki dla dzieci często straszą, a pani w swoim pisarstwie przenosi dydaktyzm, pani wierszy dzieci się nie boją.
No rzeczywiście sama nie lubię się straszyć, w związku z tym nie chcę straszyć również innych. I rzeczywiście nawet książka taka, która ukazała się w wydawnictwie Wilga, Duszki, Stworki i Potworki, nie ma absolutnie nic wspólnego ze straszeniem. Są to stworki radosne, stworki po prostu śmieszne.
Skoro śledzi pani rynek księgarski, to w którym to kierunku zdąża?
Na pewno pisze się krócej. Jest, chociaż właściwie humor tak samo pojawiał się kiedyś, jak i teraz w książkach dla dzieci. No może rzeczywiście są troszeczkę krótsze te wiersze. Specjalnie nie chciałabym się wypowiadać na ten temat, bo to już znawcy literatury niech oceniają, jak się to zmienia.
Na spotkaniu dzisiejszym mówiła pani o tym, że pisała pani również i poważne wiersze. Czy zarzuciła już pani tą sztukę, czy dalej pani ją uprawia?
Nie, na razie całkowicie przestałam pisać wiersze dla dorosłych, ale na pewno spróbuję napisać coś dla dzieci troszkę starszych niż, niż do tej pory, bo do tej pory najwięcej moich książek jest właściwie skierowanych tak do przedszkolaków, do dzieci z klas jeden trzy.
No postaram się może troszeczkę wyżej teraz.
Możemy zdradzić słuchaczom, w którym kierunku to pójdzie? Czy to będzie może proza?
Chyba nie, może postaram się napisać właśnie jakieś rymowanie baśnie, ale zobaczymy.
Czy planuje pani rozwinąć którąś ze swoich książek w pewien cykl, na przykład może Zając dwa?
<laughs> Jak najbardziej. Właśnie Zając, który został fantastycznie wydany przez wydawnictwo Bajka, na pewno w najbliższym czasie doczeka się dalszego ciągu.
Dzieci pytały o to, co było pani pierwszą książką, albo jaki był pani pierwszy wiersz.
Pierwszy wiersz ukazał się w Świerszczyku. To był mój debiut literacki w osiemdziesiątym drugim roku. Ukazał się na łamach Świerszczyka wiersz Kornik.
A pamięta może pani ten wiersz?
Może początek. Raz pewien mały kornik urządzić chciał mieszkanie dla siebie i dla żony, więc znalazł dziurkę w ścianie, ustawił tam dwa krzesła i stół o czterech rogach. A, a dalej nie pamiętam. W każdym razie wszystkie mebelki kornik później zjadł, jak to kornik, bo mebelki były drewniane i nowe ulepił sobie z plasteliny.
Kto jest pani pierwszym słuchaczem.
W tej chwili to sama o tym decyduję. No kiedyś mogłam czytać mojej mamie, w tej chwili nie. W związku z tym jakby sama odpowiadam za swoje wiersze. Ale natomiast bardzo jestem zadowolona z dzisiejszego spotkania w Rzeszowie i naprawdę zaskakujące jest to, jak dzieci fantastycznie biorą w tych spotkaniach udział i jakie pytania zadają poważne. Naprawdę są szalenie zainteresowane.
Co chciałaby pani powiedzieć dzieciom, żeby zachęcić je do czytania?
Najważniejsze jest jednak to, żeby dzieciom czytali rodzice i bardzo ważna jest ta akcja właśnie czytania dzieciom i to, żeby dzieci naprawdę widziały rodzica z książką, który sam tę książkę czyta. To jest bardzo ważne.
Pani widziała swoją mamę z książką i to nawet z książką, którą sama napisała. Czy pani mama dzieliła się z panią swoją twórczością?
Jak najbardziej zawsze czytała mi swoje wiersze. Wszystkie wiersze mamy oczywiście są w tej chwili w domu. Mamy całe archiwum. Ja już również mam swoje archiwum w tej chwili i również mam bardzo interesujące kroniki właśnie ze spotkań z dziećmi.
A jakaś może książka z dzieciństwa, którą pani pamięta? Albo pani ulubiona lektura?
Poza twórczością mojej mamy to zdecydowanie moją najbardziej ulubioną autorką była Ewa Szelburg-Zarembina.
Czy ten pani Zając nie nawiązuje czasem do Alicji w Krainie Czarów?
<laughs> Zając może nie nawiązuje, ale w każdym razie, tak jak powiedziałam, te klimaty Alicji szalenie mi zawsze odpowiadały i, i pamiętam tam szaraka bez piątej klepki <laughs> i zwariowanego kapelusznika. To były moje takie ulubione postacie.
Pani jakoś trochę odbiega od tego abstrakcyjnego brytyjskiego humoru.
No na pewno, ale radzę Zająca poczytać.
Z poetką dla dzieci Dorotą Gellner rozmawiał Piotr Sobota.